Zachować równowagę podczas chodzenia po linie, podobnie jak tyczka cyrkowemu akrobacie. Nawet gdy lina się obraca, szczur nie traci rezonu. Teraz ogon działa jak dodatkowa kończyna chwytna.
When you watch the way in which they use it, it you can see that it really is this kind of uh, uh, extra appendage that they can use.
Obserwując, w jaki sposób szczur posługuje się ogonem, przekonujemy się, że to niezwykle użyteczny dodatek.
We don't appreciate it because we don't have a tail.
Nie doceniamy go, bo sami nie mamy ogonów. Śmieci nie wywożono od wielu dni. Szczury mają używanie. Okolicy grozi gwałtowny wzrost ich populacji. Jednak sukces jest jednocześnie źródłem ich problemów. Im więcej gryzoni, tym mniej pożywienia dla każdego. W poszukiwaniu innych źródeł zaopatrzenia wygłodniałe szczury wdzierają się do ludzkich domów. A kiedy się tam znajdą, trudno się ich pozbyć. Ludzie próbują w różny sposób. Stawiają pułapki, zatykają dziury, ale nic z tego. Jak szczury sobie radzą? Ich ciało jest doskonale przystosowane, by mogły wślizgnąć się do środka. Umysł zaś do tego, by zaplanować odwrót. Doktor Matthew Wilson, neurofizjolog z Massachusetts Institute of Technology, penetruje umysł szczura tak jak gryzoń penetruje nasze domy. Jego zdaniem inteligencję szczura można ocenić na podstawie zdolności antycypacji zdarzeń.
We think we're smarter than rats, but uh, rats are thinking and they're thinking ahead just like we are.
Sądzimy, że jesteśmy mądrzejsi od szczurów, ale one myślą i przewidują tak jak my.
And so it can be difficult to stay one step ahead of them because they are thinking one step ahead themselves.
Dlatego właśnie wcale ich nie przewyższamy. Włamując się do pomieszczenia, szczur opracowuje kilka scenariuszy i planów zapasowych.
They are casing the joint out.
Przeprowadza rekonesans.
They're learning the layout because they're anticipating that in the future they might be called upon to draw on that.
Zapamiętuje rozkład wnętrza, by móc to wykorzystać w przyszłości.
And you say, how do they form these plans? How could they know that I might block up, you know, this entrance and then switch their behavior to another entrance?
Zadajemy sobie pytanie, jak on to wszystko planuje? Skąd wiedział, że zablokuje wyjście i będzie musiał skierować się do innego?
What we conclude is when rats are running around, they're doing more than just running through space.
Dochodzimy do wniosku, że bieganie szczura po całym pomieszczeniu nie jest bezcelowe.
They're really learning about space.
Biegając, bada jego układ. Szczury robią to znakomicie.
And this is something that rats are very good at, at doing.
W jaki sposób szczury poznają swoje otoczenie? Co dzieje się wtedy w umyśle zwierzęcia? Otóż powstaje w nim film. Gdy szczur przemieszcza się w jakiejś przestrzeni, uaktywnia się hipokamp, część mózgu odpowiedzialna za pamięć i uczenie się. Hipokamp rejestruje wyniki doświadczeń zwierzęcia takie jak odległości między obiektami i czas potrzebny do pokonania drogi.
Right, so what's most important about, I think, about this little movie that we're making here is that is that they're keeping track of how the world has changed, what has happened in the past.
Najważniejszy w tym filmiku jest zapis wydarzeń oraz zmian, jakie zaszły w otoczeniu w przeszłości. Doktor Wilson stwierdził to, słuchając nagrania fal mózgowych szczura pokonującego przeszkody w labiryncie. Dziwna czapka na głowie zwierzątka to układ elektrod łączący jego mózg z komputerem. Pozwala to naukowcom zobaczyć i usłyszeć działanie neuronów na monitorach. Oni też zakładają niezwykłe nakrycia głowy. Dzięki kwadrofonicznemu systemowi surround dźwięk jest krystalicznie czysty. Szczury mają w mózgu neurony lokalizacji. Gdy zwierzę przechodzi określone miejsce, uaktywniają się odpowiednie z nich. Szczur idzie wyznaczoną trasą. Po drodze znajduje nagrody, w tym przypadku kilka kropel czekoladowego mleka. Po zlizaniu przysmaku odpoczywa. Teraz odtwarza w mózgu swoje doświadczenie jak taśmę wideo. Naukowcy mogą to stwierdzić, obserwując impulsy świetlne odpowiadające poszczególnym neuronom. Teraz szczur się zatrzymał. Zapis jest identyczny z zarejestrowanym podczas jego wędrówki. Mózg po prostu go odtwarza.
What's really intriguing to us is that we can, we can peek into the brain.
Najbardziej intrygujące jest to, że możemy zajrzeć do wnętrza mózgu.
By watching the pattern of brain activity, we can see this inner world being played out.
Obserwując obraz jego aktywności, widzimy ten wewnętrzny świat na ekranie.
We can see the thought process being played out, and moreover, we can see what it is that they are thinking about.
Możemy śledzić cały proces, a nawet dowiedzieć się, o czym szczur myśli.
To me, that's the coolest thing.
Dla mnie to jest najciekawsze. Oto widok, jaki zobaczyłby szczur zwiedzający waszą kuchnię. Najpierw dokonuje oględzin terytorium, kręcąc po drodze film. Jakby miał w mózgu supernowoczesną kamerę. W ten sposób poznaje dom bardzo dokładnie. I jeśli po drodze napotka coś smacznego, przystanie i odtworzy scenę, która doprowadziła go do nagrody.
Ale to jeszcze nie wszystko. Szczur zdaje się odtwarzać obrazy od tyłu. To może wyglądać mniej więcej tak.
Now, thinking about it in reverse, while that might seem strange, it turns out that playing things in reverse is a very effective way of very quickly learning about new things.
Odtwarzanie wsteczne jest bardzo dziwnym zjawiskiem. Okazuje się, że to bardzo skuteczna metoda uczenia się nowych rzeczy. Krótko mówiąc, szczur wraca myślami po swoich śladach. Popatrzcie, jak to robi. Po to, by znaleźć czekoladowe ciasteczko. Etap pierwszy – eksploracja. Szczur rejestruje na filmie wszystkie wyróżniające się przedmioty, nawet gdy zabłądzi, wykorzysta ten fakt do zbierania informacji, co jest oznaką inteligencji. Zwierzę wykonuje mapę pamięciową, zapamiętując położenie obiektów względem siebie. Robi tak wiele ssaków, z ludźmi włącznie. Po drodze szczur widzi gumowego kuzyna, laleczkę, samochód, kaczkę i słodką nagrodę. Teraz pewnie się zastanawia, jak tu dotarł, jak może wrócić do tego miłego miejsca. Przystaje, by przypomnieć sobie drogę. Najsilniejszym bodźcem było ciasteczko, przed nim była kaczka, lalka i gumowy szczur. Następnym razem znajduje ciastko nieco szybciej. A po kilku próbach robi to automatycznie. Szczur to sprytna bestia, ale może być jeszcze ciekawiej. Po pewnym czasie zwierzę lekceważy ciasteczko. Może jest znudzone? Albo szuka kolejnej atrakcji.
Is there something inherent in this drive to discover that might mark intelligent animals?
Czy jego pęd do poznawania otoczenia jest wrodzony, co byłoby oznaką inteligencji?
And I think that is the case.
Myślę, że tak. Ta ciekawość świata może być kluczem do sukcesu. Niektórzy nazywają to ambicją, inni dociekliwością. Tak czy inaczej, może ona zaprowadzić szczura do ogromnego ciastka, które jest za ścianą.
There's no guarantee, and so they're willing to take the risk and cross the void that's filled with water or sewage.
Nie ma pewności, ale podejmie ryzyko pokonania przeszkody pełnej wody lub nieczystości. Ta żyłka badacza może otwierać nowe możliwości, ale sprawia również, że znajdujemy szczury w wielu dziwnych miejscach.
Marlene Walker Golden mieszka ze współlokatorką Jessicą i trzema kotami. Pewnego wieczoru obie przekonały się naocznie, dokąd prowadzi szczurzy instynkt poznania.
So it was late one fall evening, cold and rainy, and I was just uh, watching T V, just about getting ready to go to bed.
Był późny jesienny wieczór. Było zimno i padał deszcz. Oglądałam telewizję i miałam zamiar iść spać.
I heard a noise.
Usłyszałam jakiś hałas.
So I went to the bathroom to see what was going on.
Więc poszłam do łazienki, by zobaczyć, co się dzieje.